Cześć wszystkim! Zostałem nominowany do nagrania challenge'u w wersji sportowej od młodszego kolegi Daniela z kanału Daniel Home Gym. Challenge będzie polegał na wykonaniu czterech ćwiczeń dowolnych w szesnastu powtórzeniach. Ja wykonam cztery te ćwiczenia. No to lecimy z tematem.
The best deals on Heartbeats.
All around the production.
Myśl co chcesz, nawet jeśli nic nie osiągnę, będę szedł tam, gdzie świeci to słońce i ty to wiesz. Choćbym miał iść za drobne, nigdy nie poddam się, nie zostawię cię, bo kocham cię na dobre i na złe. Ciągle uczy mnie świat, że sukces to forsa. Chciałbym ubić ten hajs, ale umieć go oddać tym, co czuli strach przed końcem miesiąca. To budzi żal, że żyją tutaj ludzie po kosztach. Może mój świat marzeń być jak głupia historia. Po to mam wyobraźnię, by bujać w obłokach. Choć jestem jak karzeł, mogę jak olbrzym kochać, spróbować się odnaleźć w twoich emocjach. To nie tak, że nie mam serca i na zimno to piszę. Możesz na chwilę tu przestać czuć, zniknąć w pyle, ale siebie nie oszukasz, nawet myśląc na siłę. Nie da się sprzedać wnętrza, choćby za milion. Tyle, nie chcę uciekać w nicość, ciągle zmiany szukać. Po co zmieniać wszystko, jak nasz świat jest tutaj? To nasza rzeźba tylko i może nam się udać. Największa perła z istot, chcę jej zaufać. Może to być dziecinne, może to nic nie znaczy, ale daje mi kurwa siłę, by kruszyć skały, daje najczystsze życie. Poczucie prawdy na co dzień za dużo myślę, chcąc to wytłumaczyć, myśl co chcesz.
All around the production.
Dobrze wiesz, co dla mnie znaczysz, mogę grać w tą grę, nawet jak poznasz me karty. Chcę wszystko mieć dla siebie lub wszystko stracić, to ryzyko jest tu wszędzie. Mimo to grał znaleźć drogę jak każdy i błyszczeć jak złoto, choć sam połysk nic nie warty, jestem wyżej. Głęboko chcę cię ponieść w gwiazdy, bo tam odkryję kosmos, mówić najtrudniejsze prawdy. Tak wybitnie prosto, mam coś do powiedzenia, wiesz, obserwuję od lat i szukam szczęścia tu, gdzie to szczęście daje hajs, bo nawet gdy mówię cały dzień, rozrywa mnie o zdań, których nie powiedziałem, a chciałem powiedzieć tak. To ma dawać ci rozkosz, której raczej nie znajdziesz w majtkach kogoś z lekcji. Marne masz szanse, nie mam palca obok, wierz mi.
Mam nadzieję, że się podobało. Zajęło mi to minutę czterdzieści pięć. W opisie jest link, gdzie można wpłacać dowolne kwoty w, na pomoc w walce z koronawirusem. A ja teraz nominuję Jerzego z kanału Jerzy Bąk. Pozdrawiam wszystkim, cześć.